Cześć, z tej strony Krzysiek, witam Was prosto z Japonii. Dzisiaj opowiem Wam, jak to jest być nauczycielem w Japonii. Znajdujemy się gdzieś w miejscowości Sakura Shinmachi oraz Yoga, gdzieś w połowie. Wlazłem między budynki. Buduję jakiś nowy apartment. To są znowu uboczne uliczki, gdzie lubię chodzić. Pokażę Wam Japonię. I dzisiaj opowiem Wam o tym, jak to jest być nauczycielem w Japonii. Jeden z tych tematów, na który chyba czekaliście już od dawna, aby o nim opowiedział, ale z jakiegoś powodu, nie mam konkretnego powodu, ale o tym nie chciałem opowiadać, ale dzisiaj w końcu znalazłem czas oraz chęć, aby się wypowiedzieć. Nie mam scenariusza, więc mogę się plątać troszeczkę, ponieważ jest to bardzo duży temat. Ale zacznijmy od jednej rzeczy. Nie jestem nauczycielem języka angielskiego tutaj w Japonii przez przypadek. Jest tak często właśnie, że przyjeżdżają tutaj Amerykanie czy Anglicy i zostają nauczycielami języków, a chodźmy w tą stronę, języka angielskiego przez przypadek. Ja przed przylotem do Japonii, już jakieś półtora roku przed przylotem, może nawet 2 lata mniej więcej, wiedziałem, że jeżeli ja będę chciał jechać do Azji, przylecieć do Japonii, to będę potrzebował skilla, umiejętność, mieć jakąś profesję w dłoni. Oczywiście jestem z wykształcenia animatorem, bawiłem się w 3D, animację 2D oraz animację poklatkową, tak zwane stop motion, ale za bardzo mi to nie wypaliło w życiu i w pewnym momencie po prostu stwierdziłem, że tego robić nie chcę jako pełnoetatową pracę. I w tym momencie, jak to zrozumiałem, że tą rzecz, którą studiowałem na uniwersytecie, nie da mi pracy w Japonii, to po prostu stwierdziłem jedną rzecz, że drugą najlepszą rzeczą, którą znam, oprócz poza rysowaniem, malowaniem i tak dalej, techniką komputerową, jest znajomość języka angielskiego. Dlatego też zrobiłem sobie w Anglii certyfikaty językowe, które dały mi możliwość pracy w Japonii. Zrobiłem sobie TEFLa i jeżeli robicie jakikolwiek certyfikat językowy, jak TEFL, to bierzcie najdłuższy, ile możecie. Ja wziąłem chyba 127 godzin lekcji, plus do tego jeszcze miałem 3-dniowe warsztaty, gdzie musiałem pójść uczyć i tak dalej, więc miałem do tego dodatkowe doświadczenie. Jesteśmy w środku Tokio, tutaj macie pole. Sobie warzywa rosną. I to mi dało od razu górną rękę, jeżeli chodzi o szukanie pracy w Japonii. Jak tylko przyjechałem do Japonii, to oczywiście napisałem sobie CV, curriculum vitae, czyli jak jest po polsku CV, zapomniałem.
Ale nieważne, napisałem swoje kwalifikacje wszystkie. Zobaczymy, tędy wyjdę. I zacząłem składać pracę. Nie dostałem od razu odpowiedzi. To nie było wtedy tak łatwo, ponieważ wtedy jak ja przyjechałem do Japonii, był 2018 rok, nie było jeszcze korony. W pełno było wokół native speakerów, więc non-native speakers, takie jak ja, był jak gdyby trzecim wyborem mniej więcej. Byłem na równo ze Szkotem, jeżeli chodzi o akcent, czy porównywany do Szkotów, bo są szkoły językowe tutaj w Japonii, które nawet nie biorą osób z mocnym angielskim akcentem, jak Szkoci, czy są z Walii, czy z Irlandii. To ma być czysty angielski. Najlepiej amerykański, bo Japończycy uwielbiają amerykański angielski. Ale nie poddawałem się. Rozsyłałem CV i w końcu otrzymałem pracę w jednej z agencji, która się nazywa Kimi Will Be. To już wcześniej wam wspominałem o tej stronie, ponieważ to właśnie tam możecie znaleźć pracę jako nauczyciel języka angielskiego. Tylko ja zostałem zatrudniony przez samo Kimi Will Be, przez tą samą firmę, która pozwala innym nauczycielom znaleźć pracę, co było bardzo fajne. I miałem fajną rozmowę kwalifikacyjną i stałem się nauczycielem, ale nie na pełny etat, tylko jak gdyby przez agencję, czyli byłem wysyłany do różnych miejsc, gdzie potrzebowano zastępstwa nauczyciela. I oczywiście rozmowa kwalifikacyjna odbyła się w przeciągu pół godziny, tylko sprawdził moje dokumenty, mój angielski, mój akcent, czy znam ten angielski i tak dalej. Mieliśmy długą rozmowę, co chcę robić, ile chcę zarabiać i tak dalej. Teraz jako osoba początkująca będziecie zarabiać bardzo mało, ale z czasem wasza... O, ślepa uliczka. Dobra, wracamy się. Wasza stawka pójdzie w górę. Powinniście oczekiwać przynajmniej 225 tysięcy jenów na miesiąc jako stały pracownik gdzieś w jakiejś firmie. Z czasem wasza stawka pójdzie w górę. Jak zacząłem pracować jako właśnie ten nauczyciel przez tą agencję, to na początku wysyłano mnie do różnych miejsc i to była dla mnie taka lekcja życiowa, taki hardcore wam powiem, ponieważ ja miałem doświadczenie z Anglii, jeżeli chodzi o nauczanie. Ponieważ ja wcześniej jeszcze też pracowałem z dziećmi, robiłem warsztaty sztuki i tak dalej, więc to miałem doświadczenie mniej więcej z tym, ale zostałem wrzucony do różnych centrum językowych w całym Tokio. Ja mówię, a nawet jechałem poza Tokio, ponieważ jechałem do miejscowości Hashimoto 2 godziny pociągiem, aby zrobić tylko dwie prywatne lekcje, czyli 90 minut lekcji, a 4 godziny jeżdżenia pociągiem. I za jeżdżenie, chociaż zwrócili mi pieniądze za pociąg, to sam czas, na który musiałem dojechać do tej miejscowości, pieniędzy nie otrzymywałem. Więc musiałem się poświęcić, ale to była pierwsza praca, którą dostałem. Ale tak jak mówię, ja musiałem wejść do sali, czasem 25 osób było. Zazwyczaj wchodziłem do sali, gdzie uczyłem zazwyczaj kobiety albo grupy mieszane. Nie znam podręcznika, nie wiem, na jakim są poziomie.
I mam uczyć. Mam dosłownie 15 minut na to, aby w ogóle przygotować całą lekcję. I jadę z koksem. Ale to było świetne doświadczenie, tak byłem rzucony na tą głęboką wodę i dzięki temu bardzo szybko zdobyłem bardzo dużo doświadczenia. I z czasem im więcej miałem pozytywnych ocen od osób w szkole, tych właśnie centrum językowych, które mnie przyjmowało, tym więcej zacząłem dostawać zleceń. Bardziej często, aż do pewnego momentu przejąłem jedno centrum językowe, troszeczkę zaszybułem. Miejscowość już nie pamiętam, bo to było tak dawno temu. I tam w tygodniu miałem paręnaście lekcji językowych. Lekcje były grupowe. Różnie to było, czasem było 5 osób, czasem było 20, czasem 15. Zazwyczaj kobiety w wieku od 30 do 90 paru lat. Czasem mężczyźni. Ale to rzadko kiedy. Zazwyczaj to kobiety uczą się języków. I to było świetne doświadczenie. Miałem świetne lekcje. Świetnie się bawiłem, ale dalej nie zarabiałem wystarczająco, abym mógł żyć normalnie w Japonii. I ta praca nie dałaby mi wizy, abym mógł zostać dłużej. A to był ten moment, gdzie właśnie pieniądze mi się już kończyły. Życie nie było aż takie dobre. I w tamtym momencie, kiedy pracowałem w tej szkole językowej, gdzieś tam na uboczu, dorabiając sobie, dostałem pracę w tej firmie, w której teraz pracuję jako nauczyciel języka angielskiego. I to właśnie był ten moment w tamtym centrum językowym, gdzie te studentki stanęły, ukłoniły się, powiedziała do mnie sayonara, gęsia skórka. To było straszne. Ale w ten sposób też nauczyłem się znaczenia tego prawdziwego znaczenia słowa sayonara, o którym wcześniej mówiłem w poprzednim vlogu z Todoroki. I teraz nagle z uczenia osób dorosłych przeszedłem na uczenie dzieci, młodzieży, czasem dorosłych. To też zależy, bo czasem też mam lekcje prywatne z osobami dorosłymi. I teraz jedną rzecz, którą wam z góry powiem. Dzieci japońskie niczym się nie różnią od dzieci polskich. Nie patrzcie na te stereotypy, że dzieci japońskie są tak grzeczne, takie wychowane i takie miłe. No to tak nie działa. Zdarza się, że przychodzi dziecko, które ma niecałe 2 lata, ledwie co się urodziło, a już śmiga po angielsku i japońsku, składa całe zdania, potrafi pisać. Niektóre 3,5-latkowie już potrafią czytać. I to zazwyczaj my tak właśnie musimy ostro je szkolić, jak przychodzą do nas. Najmłodsze dzieci mają rok i 6 miesięcy chyba, czyli półtora roku, troszeczkę ponad półtora roku. Jedyny wymóg jest taki, aby same potrafiły jeść jedzenie. I często jest tak, że te dzieci nawet nie mówią dalej po japońsku, ale rodzice chcą, aby te dziecko się uczyło angielskiego. I te dzieci, wiecie, bobasy szybko złapują.
Język angielski, ale są też takie dzieciaki, które po prostu nie chcą się uczyć języka angielskiego. Koniec. Mają taką awersję do obcokrajowców. Od razu sabetsu, czyli wiecie, rasizm. Taki dzieciak nie podejdzie do obcokrajowca, w ogóle nie będzie reagował na to, co się do niego mówi. Nawet jeżeli ja bym mówił do tego dziecka po japońsku, gdzie tego nie powinienem robić, jako nauczyciel angielskiego powinienem tylko i wyłącznie komunikować się ze studentami po angielsku. Ale są takie sytuacje, a to dziecko w życiu i będzie tylko chodzić za staffem japońskim, czyli za pracownikami z Japonii. Więc to jest takie ciężkie. Też często jest tak, że dzieci mają jakieś, urodzone są z jakimiś wadami różnymi, tylko w Japonii jest tak, że oni tych wad nie uznają. Ja pracuję z dziećmi, które naprawdę mają autyzm, mają problemy emocjonalne czy ADHD. Tutaj w Japonii, jeżeli masz 4 latka, czy kończy się 3 lata? Nie, kiedyś dziecko kończy 3 lata, ma robiony test, czy jest wszystko z nimi ok. Te dzieci, które w Polsce czy w Europie najprawdopodobniej by zostały podane pod specjalną opiekę, a przynajmniej jakąś dodatkową pomoc z ich problemami, w Japonii są po prostu przekazywane jako normalne dzieci. Idziecie. Ten system musicie mieć naprawdę już mocno widoczny syndrom Downa, aby dali was do innej szkoły. A tak to dzieci są wpakowane do normalnej klasy i to jest zadanie wszystkich uczniów w tej dużej klasie, a klasy tutaj w Tokio są po 40 parę dzieciaków, aby wynieść tego dzieciaka, który jest troszeczkę wolniejszy w nauce, aby wyrównać średnią klasy. I tak to tutaj wygląda. Ale wracając do mojej pracy, to mi się bardzo fajnie pracuje z dziećmi z Japonii. One są kochane dzieciaki. Są oczywiście, wiecie, ja pracuję często z dziećmi celebrytów, bogatych ludzi, którzy właśnie mają takie domki, tutaj widzicie, jeżdżą sobie w Ferrari. Matka przychodzi cała ubrana w Louis Vuitton. Dziecko, <laughs> te ciuchy dziecka są więcej warte niż moja miesięczna wypłata. Ale z nimi się świetnie pracuje, są bardzo miłe. Dzieci japońskie lubią do tego mieć dużo interakcji, one będą się na ciebie wspinać, uderzać, walczyć, będą gadać o anime, będą się pytać ciebie, skąd jesteś, będą się wypytywać dość sporo rzeczy, będą cię łapać za nos, czemu masz taki duży nos, czemu masz takie duże oczy, czemu masz brodę. Ogólnie, wiecie, ja mam kozią bródkę zazwyczaj, albo jak się nie golę przez 2 tygodnie, to mam całkowicie brodę na twarzy. I to te dzieci fascynuje, bo ich ojciec nie ma brody. Nie będzie miał, bo w Japonii taki pracownik, właściciel firmy i tak dalej nie może mieć tej brody, ponieważ status, wygląd i tak dalej to się bardzo liczy. To jest też dla nich fascynujące. Oczywiście to nie jest też tak, że każde dziecko Z Japonii chce się uczyć angielskiego. Bardzo często jest, że są zmuszane przez rodziców do nauczania się tego języka. I z takimi dziećmi są problemy, bo to ciężko jest zmotywować do pracy. One udają, że śpią, niektóre płaczą. Miałem dzieciaki, które już próbowały gryźć, a w sumie nawet mnie ugryzły. Niektóre drapały, niektóre próbowały uciec. Inne po prostu cię ignorują i śpią. Ale z tym jako pracownik czy nauczyciel ja nic nie muszę robić. Po prostu przekazuję to pracownikom japońskim, oni to przekazują szefowej, szefowa rozmawia z rodzicami. Więc tam jest ogólny taki proces. I oczywiście, tak jak mówiłem wcześniej, miałem problemy z power harassment przez Brazylijczyka. Szefowa nie patrzyła się, co ten Brazylijczyk robi. Ja miałem wojnę, musiałem walczyć, ale wywalczyłem swoją pozycję, więc teraz nie ma co narzekać. Jaka potężna chałupa. Ja właśnie mówię o takich Japończykach, którzy mają domy za paręnaście milionów i jaki garaż jeszcze rozsuwany. No, Ferrari musi być w środku. Więc tak to wygląda. Samo uczenie to po prostu mamy. Ja z grupą nauczycieli ustawiamy kurykulum co roku, co robimy, jakie omawiamy tematy, jakie rzeczy robimy z dzieciakami w danym tygodniu, w danym miesiącu, w danym dniu. Tak to wygląda. I po prostu mamy dane książki i idziemy z materiałem do przodu. Raz na miesiąc jeden unit, dajemy zadania domowe. Dzieciaki oczywiście przychodzą do japońskiej szkoły. No, mówiąc o szkole, macie szkołę to właśnie, której nie powinienem filmować. Policja mnie zaraz łamie. Ale z tamtej strony jest główna ulica, więc za głośno idziemy tutaj, chociaż cykady bzyczą. Więc dzieci zazwyczaj przychodzą na czas, niektóre są spóźnione, bo dzieci są dziećmi, nie wymagajcie od nich bycia idealnymi ludźmi, chociaż tego rodzice bardzo wymagają, bardzo często, że te dzieci mają być idealne. Przychodzą, pierwsze co, to zmieniają buty. W szkołach japońskich zawsze nosi się buty, łagi. To są takie klapki, czy sandały, bo no to jak chcecie to nazwać. Zakłada się buty, ponieważ są trzęsienia ziemi. W razie ewakuacji każde dziecko musi mieć założone buty na stopy, tak samo i nauczyciele. Ja oczywiście mam to... No i oczywiście wchodzą do klasy, przedstawiają się, siadają zazwyczaj z nimi, gram w jakąś grę, rozmawiam jak było w szkole, co zjadły. Prowadzę takie normalne rozmowy z nimi, oni się bawią, czasem przyniosą swoje zabawki. Bardzo często jest tak, że rodzice nie mają czasu dla tych dzieciaków, aby z nimi rozmawiać, to one ze mną rozmawiają o swoich pasjach, o tym, co zrobiły w dniu, pokazują mi swoje nowe zabawki, to co dostały, czy wygrały. Nawet te dzieciaki, które są w liceum, przynoszą dalej jakieś gadżety i po prostu mówią o nich, bo rodzice w ogóle nie mają na nich czasu. Są za bogaci, aby dać czas swoim dzieciom.
No niestety taka jest rzeczywistość tutaj, że niektóre z tych dzieci są z bardzo bogatych rodzin i one są świadome, że są bogaci przede wszystkim, bo często jest tak, Krzysiek, jestem bardzo bogaty. Ja mówię, to się nie chwal, bo ktoś się kiedyś ukradnie. <laughs> Zapiąć się będą później wołać o haracz. Takie rzeczy się nie mówi. Ale one mi ufają, oczywiście, że takie głupoty gadają. Ale emocjonalnie są często załamane. Znaczy takie puste dusze. To dziecko nie ma w ogóle sobie zabawy, ponieważ japoński student, szczególnie tutaj w Tokio, z dziećmi, z którymi ja pracuję, wygląda tak. Wstają rano o 6. Jadą autobusami, pociągami do same. I to mówię już o dzieciach, które są w szkole podstawowej, które mają siedmiolatkowie muszą przyjść z rodzicami, ale od 8 roku życia, czyli od drugiej klasy, już mogą same przyjeżdżać do szkoły. I zazwyczaj są wysyłane same do szkoły. Czy to pieszo, czy to autobusem, czy to pociągiem. I to metrem tym zapchanym, którym ja jeżdżę codziennie rano. I one przychodzą do szkoły, zaczynają swoje lekcje. Szkoła się kończy o którejś tam godzinie, powiedzmy o godzinie drugiej. Wrócą do domu, a czasem jest tak, że czasem nie wracają do domu i idą od razu do juko. Juko to jest szkoła po szkole, jak gdyby korepetycje. I tam siedzą przez 2-3 godziny, w zależności, bo to też inne dzieci mają inne zajęcia. I po tych zajęciach może wrócą na chwilę do domu coś zjeść. Jeżeli nie, to idą albo ćwiczyć sport, czyli są wysyłane na jakieś zajęcia pływania, albo idą grać na pianinie, albo na skrzypcach, albo na gitarze, albo na cokolwiek innego rodzice je wysyłałem. I te dzieci często wracają do domu o godzinie 8 albo 9 wieczorem, dopiero do domu. Widzą swoich rodziców, matkę zazwyczaj, bo ojciec prowadzi firmę, więc nie ma czasu. Zjedzą coś i powtarzają to. Nawet na sobotę i niedzielę często jest tak, że muszą iść do szkoły, ponieważ mają klub, zajęcia i tak dalej. I takie życie właśnie mija. To nie jest, że każde dziecko to robi, ale bite 80% moich studentów właśnie ma cały czas takie zajęcia i zapchane całe życie. I teraz przez to, że one takie mają zawalone życie i przychodzą do naszej szkoły się uczyć dalej języka, no to ja muszę z nimi później walczyć. No te dzieci są już tak wykończone fizycznie, mentalnie, że one już nie mają sił, aby kontynuować studiowanie. Ale mimo wszystko jest to fajne, wiecie, to jest rzecz, którą ja sam wybrałem, którą robię już od ponad 5 lat. Ja to bardzo lubię. Ja lubię pracować z ludźmi. Co jest ciekawe. Zawsze mogę się dowiedzieć czegoś nowego. Te dzieciaki uczą mnie nowych słówek. Oczywiście drażnią się ze mną cały czas, szczególnie jeżeli mam 6 dziewczyn w klasie. A to cały czas one już będą mnie wyzywać cały czas. Tylko aby mnie podenerwować, aby złapać ode mnie jakąś reakcję. Wiecie, Oczywiście jako nauczyciel ja muszę stać twardo. One sobie mogą japać co chcą, ale nie pokazuję mojego zdenerwowania czy złości, ponieważ jeżeli ja im to pokażę, to one wygrały. A jako nauczyciel to zawsze muszę być u góry. Oczywiście od czasu do czasu się z nimi przedrzeźniam, bo też mogę. Pokazuję im jakieś fajne emocje. To nie jest tak, że jestem całkowicie oddalony od nich, tylko razem współpracujemy i moim zadaniem głównym jako nauczyciela języka angielskiego tutaj, dobrze, że nie polskiego, bo z moim polskim już jest słabo. O, garaż jak w Polsce. Wow. Jest to, aby nauka tego języka angielskiego była zabawna. Więc wygłupiamy się, robię im jakieś głupie zadania, czasem im walnę jakiś test, to będą mnie wyzywać. <laughs> Ale mimo wszystko na koniec dnia wychodzą z uśmiechem do zobaczenia i wracają na kolejną lekcję i powtarzamy to samo. Jest naprawdę coś fajnego, co chciałbym kontynuować jeszcze przez jakiś czas. Nie wiem, czy to jest taka praca, którą chciałbym kontynuować przez kolejne 20 lat. Nie wiem, czy będę miał na tyle na to siły oraz cierpliwości, bo cierpliwości trzeba naprawdę dużo. Szczególnie przy nauce języka, ponieważ się powtarza ciągle to samo i to samo i to samo wokół, a niektóre dzieci to łapią, niektóre nie. <laughs> Tak jak mówiłem, nie oczekujcie, że każde japońskie dziecko jest super inteligentne. Zdarza się, jedno z 10 będzie, ale reszta to po prostu przeciętność. Mimo że pochodzą z bardzo bogatych rodzin, to widzicie, rodzice kupują miejsca dzieciom i płacą coś w rodzaju, ile to wychodzi? Około 3 milionów jenów na rok za przedszkole prywatne. Zazwyczaj są to buddyjskie przedszkola, zaraz przy większych tam świątyniach buddyjskich. I te dziecko wejdzie do tego danego przedszkola, to już ma ustawioną drogę do samego uniwersytetu. One się już nie muszą wtedy przejmować testami, nie muszą się przejmować tak naprawdę niczym. Ich życie jest ustawione od samego początku do samego końca. I nawet będą wiedzieć, w którą firmę wejdą, będą pracować, czy jaką opcję przejmą po tatusiu czy mamie. O, jest świątynia. Zobaczymy. Ale tak to właśnie wygląda moje życie jako nauczyciela angielskiego. Jest dobrze, nie narzekam. Pracę zawsze w Japonii znajdę. Jest to skill uniwersalny. Chociaż mimo wszystko w międzyczasie uczę teraz kodowania, aby znaleźć lepszą pracę, aby mógł zarabiać więcej, bo mimo wszystko jako nauczyciel za dużo nie zarobię. Przynajmniej nie tyle co Japończyk, ale wystarcza mi to na życie. Dlatego nie widzicie mnie, żebym jeździł często poza Tokio, tylko się szwendam po Tokio, ponieważ moja wypłata jest marna i do tego z Aską mamy swoje rzeczy, które chcemy osiągnąć w przeciągu paru lat. Dlatego też nie możemy sobie pozwalać na jeżdżenie po świecie. O, jest nawet mała toaleta tam. Wow. Pięknie wygląda świątynia wieczorem, bo już jest wieczór. Ukłonimy się, jak zawsze. Idziemy. Zobaczymy od daleka.
Macie Mon. Brama życia. Przed wyjściem są dwie bramy, więc dwa razy będziemy się kłaniać. Jeszcze raz spójrzmy na świątynię z daleka. Piękny widok. Idziemy w dół. Chyba jutro po pracy pokażę Wam Roppongi, czyli dzielnicę imprezowania. Przejdziemy się kolejny spacerek, tym razem wieczorem, bo pójdę tam po pracy. A teraz popatrzmy, która jest godzina. Jest godzina piąta coś, a nie piąta, szósta coś. Musi być koło szóstej. Więc pójdę odebrać Askę z pracy, bo ja mam dzisiaj znowu wolne, ale są mój ostatni dzień wolny. Miałem szczęście, że mogłem nagrać dużo odcinków, które mogłem dzień za dniem wstawiać. I mam nadzieję, że będę mógł to kontynuować, ale zobaczymy, jak to będzie. To różnie bywa z krzyśkowymi vlogami. Jak wiecie, ale jak zawsze dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia podczas kolejnego vlogu prosto z Japonii. Cześć!